Marzysz o studiach, które otworzą Tobie drogę do wymarzonej kariery, miejscu, gdzie pasja spotyka się z teraźniejszością, a doświadczenie z praktyką? Witaj w Akademii Nauk Stosowanych w Nowym Sączu, publicznej uczelni, która kształci na ponad trzydziestu kierunkach bezpłatnie na studiach stacjonarnych. To tutaj zdobędziesz praktyczne umiejętności pod okiem naszych ekspertów. Nasi wykładowcy to nie tylko nauczyciele akademiccy, ale także specjaliści w wielu dziedzinach, którzy chętnie podzielą się z Tobą swoim doświadczeniem.
Zapraszam Cię do świata ekonomii, finansów, zarządzania i administracji. Tutaj możesz zrobić krok w stronę życia, o jakim marzysz.
Oferujemy nie tylko solidną edukację, ale także narzędzia i kontakty, które otworzą Ci drzwi do kariery.
Szanowni Państwo, zapraszam na studia do Akademii Nauk Stosowanych w Nowym Sączu, na Wydział Nauk Humanistycznych. Warto studiować kierunki językowe, lingwistyczne. To jest dobra inwestycja.
Hola, muy buenas a todos y bienvenidos a la Universidad A N S.
Wydział Lekarski Nauk o Zdrowiu to miejsce, gdzie łączymy pasję z praktyką. Kształcimy przyszłych liderów opieki zdrowotnej. Jeśli lubisz pomagać innym, zapraszamy do wyboru jednego z naszych kierunków.
Świat technologii stoi przed Tobą otworem. U nas rozwiniesz swoje pasje w dziedzinach takich jak informatyka, energetyka, transport i logistyka, inżynieria produkcji czy mechatronika.
Wydział Nauk Społecznych i Sztuki. Twoja przyszłość, Twoje miejsce. Akademia Nauk Stosowanych w Nowym Sączu. Zapraszamy.
Zdobądź wiedzę i umiejętności, które pozwolą Ci dbać o bezpieczeństwo i kondycję innych.
Nasza bogato wyposażona biblioteka to skarbnica wiedzy, która wspiera Cię na każdym etapie studiów. Poczuj się jak w domu w naszym nowoczesnym domu studenta. To miejsce, gdzie nawiążesz przyjaźnie na całe życie.
Jesteśmy studentami Erasmus w A N S w Nowym Sączu, jesteśmy Gran Canaria.
Otwórz się na świat dzięki programowi Erasmus plus. Wyjedź na studia za granicę, poznawaj nowe kultury i zdobywaj cenne międzynarodowe doświadczenie. W Akademii Nauk Stosowanych w Nowym Sączu panuje przyjazna i wspierająca atmosfera. Nasi wykładowcy są zawsze gotowi Ci pomóc i zainspirować Cię do działania.
Akademia Nauk Stosowanych w Nowym Sączu to miejsce, gdzie tradycja miesza się z nowoczesnością. To miejsce synergii młodości i doświadczenia. Inwestujemy w młodych ludzi, inwestujemy w naszych wykładowców, inwestujemy w laboratoria. Serdecznie zapraszamy Was do studiowania w Akademii Nauk Stosowanych w Nowym Sączu, gdzie czekamy na Was z otwartymi rękami.
Akademia Nauk Stosowanych w Nowym Sączu to tutaj zaczyna się Twoja przyszłość.